Witamy was wszystkich w naszym trzecim odcinku e, Zagrajmy w Minecraft jeden trzy jeden.
Um, dzisiaj pokażemy wam różne nowości i starości w Minecrafcie jeden trzy jeden. No, no. Hops, po level. Dobra. Co to, co to było? Chyba mi się coś zdawało. O, jajko.
Dobra, weź. Zrób sobie, zrób nam ten kilof drewniany.
Za chwilę. Idę zrobić kałamarnicę.
Kwiatek!
Fajnie. Teraz idę sobie ten. A gdzie są te kałamarnice? Powiedziałem, że mają zniknąć. O, co to?
Jo. Smocze jajo.
Tak, ej, gdzie to jest? O! Smocze jajo. Gdzie to jest?
Dobra, nie ma się tym.
Gdzie to jest?
A jak, jak wam się, jak wam się podobają nasze filmiki lub nie podobają, to dawajcie łapki w, w, w górę.
O, duże okno. Albo w dół, jak wam się nie podobają. I powiedzcie, co wam się tam nie podobało w komentarzu. A ten, jak wam się po...
No i subskrybujcie.
No. Hops. Dobra.
Brązowa owca.
Fajnie.
Ej, gdzie masz te wszystkie rzeczy?
Um, w skrzyni.
Ha, ajo.
Dobra, teraz idę, postaram się przynajmniej znaleźć to.
Pustynia. Ej, może na pustyni będzie piramida.
No właśnie, idę szukać.
Właśnie, no.
Wow! Dziękujemy. Dobra, teraz. Teraz będę musiał przepłynąć przez Wisłę. Nie.
Płynie, Wisła płynie.
Po polskiej krainie.
Ej, idź zabij te.
Tu jesteście. No. Nie chcę, nie chcę się zabić. Dobra, kit z wami. Dobra. Teraz, co to jest? A nie, pewnie jakaś dziura. Teraz idę szukać tej, no.
Tej no, piramidy tej no, tej no.
No, no. Ten tego. O. Chodźcie chmura. Dobra, wow. Wow.
Dobra. Teraz... Ej. Będę szukał, no tej, no... Piramidy. Szukam.
Kaktusy tylko są tu jakieś.
Hops, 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 hops. Tańczymy labada, labada. Dobra. Pokułem się.
I śpiewaj w chórku, jak śpiewa.
Jakie lagi. Ej.
To nie są lagi, tylko się jeszcze nie zgenerowało.
Ja na to mówię lagi. Hm. Ała! Dobra. I znowu ten.
Mm, no i znowu jakiś error.
Nie no. Teraz będzie.
Pobieranie terenu.
I znowu będziemy musieli.
Trochę to zajmie.
I będziemy znowu musieli włączyć Minecrafta. I znowu go włączyć.
No jakiś znowu.
No. Jakiś error się włącza.
Nie wiem to od czego to jest.
Chciałbym wiedzieć. Teraz. No, włączę się. No.
Minecraft. Heksydu.
Teraz nowy świat. Czemu dałeś taką nazwę?
No bo mi się nie chciało powiedzieć.
Pszczulas, ała! Hops, ała! Hops, ała! Nie umiem skakać. Weź sobie miksturę na skakanie, jeśli takie coś jest.
Weź, po, po, popróbuj jakieś mikstury wszystkie.
Jestem królikiem doświadczalnym.
No dajesz, no. Wypij to może. Czy nie można?
Nie.
Nie.
Dobra.
Świecisz się.
A to jest głupie, to nie są mikstury. Teraz sobie wezmę pierwszą, lepszą.
To są. No weź te wszystkie.
To biorę, to biorę, to biorę.
Brak efektów to są te niebieskie. Nie widzisz?
Aha, sorry.
Aha.
Tom też.
Tom, tom, tom i tom.
Tom, tom, tom.
I tom. No i tom jeszcze.
I tom, i tom, i tom.
Nie, bo jeszcze tom, no. Tamtą jeszcze, tamtą.
Jaką? Dobra, kic. No.
Ale no dajesz.
Piję. Ej.
Nie?
Jakiś wyższy jestem. Szybko.
Szybkość. Spowolnienie.
Szybkość i spowolnienie, mądre, nie? Dobra. Co to? Ej, oła! Bolało.
Zobacz.
Jakaś mikstura pobijania?
Ła!
Pobijania? No, następna, następna.
Uuu.
Następna! Co ona daje? A, generowanie, regeneracja.
Regeneracja.
Żyć.
Ej! O!
Co to jest?
Buduje to coś. To coś buduje, fajne to coś.
No, następna mikstura. Tak, no. What?
What is it?
Co ona robi?
Stawia klocek.
I jeszcze tamta wejść. Czy to jest to samo?
O, to powiększa. Ła!
A, to ci bije.
Głupia mikstura. Dobra. Teraz sobie powalczę.
Daj mi popatrzeć.
Czekaj. A, bo dobra.
Dobra. Teraz.
Teraz wchodzi kot.
No, niedługo, koń... niedługo kończymy, więc jak ja teraz trochę powalczę, to już kończymy.
Wbijesz expa do, do trzynastki.
Mamy mało czasu do nagrywania, dobra. Yy, yy, łatwy, trudny.
O kurde.
Szybciej. Włączymy już noc.
No wow, ale ciemno.
No, come on, come on, jakiś, come on, potwór. Potwór! O, zombie! Zombie, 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 zombie. A, a ja mam bubelki, a ty nie.
O, miecz!
O, dwa szkielety. Tam, widać. Nie wiem, czy z kamery to widać, ale... O, kryć się.
Pocisną cię.
Ty, oni się leją.
No i daj im się polać. No oni się tak ładnie bili. No.
Mm.
Giń.
Zginął.
Giń, gnido.
Au. Uhu. Dobra. Szukamy następnych potworków, żeby ich wypatroszyć. Kwiatek! Kwiatek. O, creeper!
Creeper!
Oh no! Oh no!
E, a propos Creepera.
Czekaj, czekaj, czekaj.
J J Joker ma taką fajną piosenkę o Creeperze.
Jest! Au, au, au.
Napiszcie.
Co to było? Dobra, dobra, my kończymy. Coś tu się dzieje.
Dobra.
A, jesteśmy głodni, no to do zobaczenia w naszym czwartym, do, do zobaczenia w czwartym, do czwartego odcinka. Zagrajmy w Minecrafta. jeden trzy jeden.